U progu lata wszystkich miłośników sztuki i turystów odwiedzających Stalową Wolę zapraszamy do odwiedzenia unikatowego miejsca na Podkarpaciu, Galerii Sztuki Alfonsa Karpińskiego, zlokalizowanej w zabytkowym budynku dawnego sądu w Rozwadowie. Dzięki pozyskanym środkom unijnym pochodzący z tysiąc dziewięćset piątego roku budynek oddany pod opiekę Muzeum Regionalnego nabrał nowego blasku, stając się miejscem łączącym sztukę Alfonsa Karpińskiego, czołowego twórcy okresu Młodej Polski, z różnego rodzaju innowacyjnymi formami edukacji. Imponująco prezentuje się parter budynku, gdzie zlokalizowany jest pięknie zaaranżowany hol, punkt informacyjny, sklepik, szatnia i wejście do galerii. Z kolei pierwsze piętro to Centrum Edukacji Dziecięcej, gdzie odbywają się wystawy, warsztaty, lekcje, konferencje, koncerty.
Obecnie teraz mamy wystawę Poznaj siebie. Jest to wystawa biologiczna, gdzie młodzi, gdzie dzieci mogą poznać, jak funkcjonuje nasz organizm. Jest to, myślę, dobre uzupełnienie, jeżeli chodzi o wiedzę szkolną. Warsztaty i zajęcia dodatkowe, myślę, że tutaj rozbudzają kreatywność, pomagają zapamiętać i przyswoić łatwiej ten materiał, który na pewno też w szkole, w szkole się pojawia.
A to już przestrzeń wystawiennicza poddasza muzeum, gdzie umiejscowiono galerię dzieł Alfonsa Karpińskiego z pracownią artystyczną. Obrazy olejne, rysunki, grafiki, akwarele i pastele. Większość pochodzi ze zbiorów Muzeum Regionalnego w Stalowej Woli. To tutaj możemy prześledzić najważniejsze wątki z życia artysty, skupiające się wokół trzech miast: Rozwadowa, gdzie się urodził, Krakowa i Paryża.
Warto odwiedzić Galerię Alfonsa Karpińskiego z jednego ważnego powodu. Jest to jedyne miejsce w Polsce, które prezentuje tak szeroko twórczość tego artysty. Możemy tutaj zetknąć się z obrazami z różnych, różnych etapów jego twórczości. Możemy poszerzyć wiedzę, zapoznać się z, młodą, z tematem Młodej Polski, z malarstwem właśnie początku dwudziestego wieku. Również mamy część poświęconą, bardziej multimedialną, poświęconą właśnie pracy twórczej. Mamy tutaj część pracowni, podest dla modela, gdzie właśnie można przy sztalugach zasiąść i, i pomalować trochę samemu, sprawdzić się właśnie jako artysta.
Galeria Alfonsa Karpińskiego to bez wątpienia ważny punkt na mapie turystycznej Stalowej Woli, także dla osób niepełnosprawnych. Dzięki nowym technologiom można zobaczyć wybrane prace malarza, wnętrze jego pracowni, wysłuchać wspomnień artysty czy namalować swój obraz. Galeria mieści się przy ulicy Rozwadowskiej dwanaście.